Pomocy, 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 pomocy.
Guli guli na
O jest. <coughs>
Pomocy.
No.
To już myślałem.
Chłop unika śmierci, wychodzę z gry. Level, master level 100.
Zajebiście niebezpieczny to jest. Ale wygląda.
Mam pół serduszka.
Tylko jak to zrobić w momencie wpadając do Voida? Wtedy już jest dobrze.
Miałem pół serduszka, byłem na wyspie, gdzie było 8 szkieletów i sobie 10 creeperów i nie wiem, jeszcze 500 pająków. Ale udało mi się uciec do tego, do podziemia.
Oj, oj.
Oj, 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 Jucio, oj, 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 Jucio.
No siema.
Uda mi się?
Okej.
Nie.
Wow, jest tu!
Vertix?
Edek jest tu!
To jest niebezpieczny fetysz trzymać kociego lokaja za szybą.
<laughs> Dobra, koci na pletek nie żyje, mam już 10 perełek.
Linga, gruli, gruli, gruli. Wszyscy należycie do gangu Napletona, idę z wami zawalczyć.
Ja należę do gangu kuli kuli ram pam pam.
Kuleniści z Napletona.
Oni mi marszczą.
Kuleniści z Napletona 15.
Ratunku. Ratunku. Czego tu jest? No jakim cudem to jest tyle szkieletów?
Jakub Kosiba kontra gang napletonistów.
The fuck? To jest niemożliwe. Pa, biją się.
Prawdopodobne, a jednak.
Pa, szkielety się biją, ja sobie uciekam. Ja sobie bekę robię. PvP ze szkieletem.
Na dzisiejszym turnieju PvP, dzisiejszy Jakub Kakiba kontra kurwa pan Szkieletor.
Wygrałem. Dziękuję, dziękuję.
Gratulacje.
Zabrałem.
Gratulacje widzowie, Marwinek Q wygrał.
Dziękuję, dziękuję. Trzeba było.
<laughs>
O.
Dobra, ciszy.
SMS z pracy mi przyszedł, sorry.
Nic się nie stało.
I chuj Vertix. Patrz, jaki luksus tu jest. Czemu zajebiście tu wygląda.
Sebastian Lingan Golo Golo. Ja, Sebastian Golo Golo.
Sebastian Lingan Golo Golo.
Nie gadaj, że Golo Golo istnieje.
Kim był kurwa Golo Golo?
Jo!
Ten chłop z turnieju, taki ogromny.
Jo!
<laughs>
Seba, chodź na szkitę.
No chodź na strzykawę, nie pierdol.
Ja tego nie powiedziałem.
Ale ja to powiedziałem. I my.
<coughs> Ja znalazłem most. I creepera, który mnie wysadzi chyba.
Macie, że ten Golo Golo mógł was ściągnąć dupą na śniadanie?
Jo.
Ja, mogło tak być, ale się tak nie stało. Bo zrobił to Sebastian.
To całe szczęście. Ojo! Kastian, co ty zrobiłeś za jakiś Golo Golo dupą?
Muszę wyjść, żeby odpisać na SMS.
100 IQ.
Ja pierdolę!
Dobra, jestem. Fajnie jakby to się teraz nie zrespiło 2800 szkieletów na tym moście. Bym był bardzo wdzięczny. Linga, gulu, gulu, gulu.
Ram pam pam. What the fuck?
O nie!
Skąd co się zrespiły nagle drzwi?
Nie, dobra, chłopaki, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zginę. Trzeba być bardzo głupim, żeby zginąć w tej sytuacji, ale to jest możliwe na tym świecie. Nie, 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 uciekam. Patrz, patrz, Bartek, patrz!
Widzę, widzę, goni się kurwa padżok.
The fuck? Ty. Nie, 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 nie. Ha, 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 ale został. Aha, bo ja nie mam dirta. No.
Guli, guli, ram pam pam. Ram pam pam.
Przechytrzyłem.
Guli. Masz?
Mam perłę.
O, to git.
Bartek.
Widzę, baby, baby skrobeł.
Muś. Ej, dobra. Jestem hardcorem.
Szpaku! Szpaku Simba! Ratuj!
Dawaj go.
Nie, kolejny!
Ja baby husk! Wyglądasz, chłopie, jakbyś na TikToku live'a robił z Minecrafta, że biegniesz i ciągle bijesz moba jakiegoś. Dobrze.
Ja stąd jednym słowem se idę. Pa. Nie, nie proszę, szkielet. Nie zgwałć mnie. Dobra, udało mi się uciec. O nie, jeszcze czekaj, jest dzień, więc nie powinien mnie bić. Proszę, nie bij. Pająku, dobra, nie będziesz mnie bić, klabo. Ej, w którą stronę było? To był ten zakręt, czy ten?
Wybrałeś złe osoby do tego pytania.
Nie wiem. Dobra, idę w ten. No i znowu... Nie no, nie wytrzymię. Ja stąd jednak się cofam.
Nie no. On zrobił.
Jest niemożliwe, że
To też wiesz.
tyle gobów tu było. Gdybyśmy nie ginęli, to byśmy mieli już 5000 expa. Znowu muszę na SMS odpisać.
Jakubie, namiętnie zsiesz swoją ślinę.
A, dziękuję. Czego jak zrelogowałem się, to nagle wszystkie moby zniknęły? To chyba jest sposób. Ej, chłopaki, bo jednak
Fajnie, że Bury go dołączył.
<laughs> chyba źle poszedłem. Chociaż? Nie, to są pochodnie wasze, dużo. Chyba to tutaj.
To raczej ten.
Dobra.
No. O, widzę wasze znaczniki, wasze kule widzę na expo pasku. Biegnę do kul.
Balls.
Kule.
Biegnę do kul.
Boys will be boys.
Sweet home Alabama.
And then there.
Sweet home, kondzia mama.
Potrzebuję, panowie, kurwa, węgla, kurde ten. Albo drewna na ten węgiel.
O, chłopaki, dotarłem do was. Witajcie, witajcie, cześć.
Dzień dobry.
Cześć, cześć. W końcu po długiej podróży żyję. Żyję i nie zmarłem. Przywiozłem 20 diamentów i 9 żelaza.
To lubimy.
I no. Fuck, gdzie ty jesteś?
Ja to
A.
osobiście bym wprowadził zakaz poruszania się po wszystkich innych wyspach, bo nie tego.
Siema Rysiek był. Rysiek, Rysiek, tutaj. Za tobą. Siemka, siemka, Rysiek, cześć. No słyszę moby nad nami.
Bo tu są zrespione na tym, w tej ciemności.
Aha. No, spoko.
Gdzieś już słyszę jeszcze wiedźmę Hagendance.
Tylko nie ona. Sweet Alabama.
O, jest węgiel.
Słodki dom Alabama.
No kurde, masz jakieś tam koble? Węgle?
Moje węgli mam aż dwa.
Kurwa, ciekaw jestem, gdzie ta wiedźma jest, bo ją słyszę.
W twoim umyśle.
Nie, na pewno nie. Gdzieś chodzi, tylko nie wiem, czy na górze, czy na dole.
Nie wiem, nie wiem.
Oj kurwa, ale takie plecy dostałem, że to normalnie gwałt. Gwałt kurwa na ulicy w biały dzień kurwa, patrzcie na to. Mordercy i gwałciciele, sami.
<laughs> Co dźwięki się wydają.
Nie mam pojęcia.
Jak Galik uprawia seks.
O kurwa!
Z cisem. Czy ja dostałem laga?
Marwinek opuścił.
Nie gadaj.
Miał. Miał.
Sebastian Koralik.
Ja miałem laga, po prostu żyję.
Kurwa, most poprzez Void.
Robię sobie jaja na pilarce.
<laughs> Pilarka Steel.
Idę do Rapunzel UW. Nie powiem, co zrobić.
To jest Rapunzel WW, koci włamywacz.
Nie.
Koci penetrator.
Czego wszyscy jesteście pod mapą?
Kocica to masonator.
To dobry.
Eksterminator, terminator.
Seba, opowiedz historię różowej owcy.
Znalazłem.
Seba idzie, Seba patrzy, owca.
Słuchaj, było takie miejsce. Był piston.
Seba myśli, biorę owcę. Koniec.
Nie no, prawda była taka, że szedłem przez wyspę na kwiatowym biomie. No i wiesz, była tam łódka, piston i endro.
Chciałbym, żebyśmy takie coś spotkali, kurwa.
Moim zdaniem powinni to dodać jako strukturę normalną.
Dobre.
Na przykład u wieśniaków w tej takiej wieży, tak pod ziemią, jak się zejdzie pod dywanem, to to będzie tajemniczy pokój i wieśniaki będą ten.
Ej.
Ja słyszałem, że Borygo na mob vote głosował na Janice.
What the fuck? Mietek też.
Co?
Ej, wiecie, że jest w mechaniku taka Wiecie, że jest w mechaniku taka osoba, która wygląda jeden do jeden jak Borygo, tylko ma dłuższe włosy i przysięgam, ja to nie żartuję.
To za Mietek to się nie dziwię. Mocne.
I też to jest taki bardzo cichy i kiedyś jak mu spytałem się, czy mogę piłkę do koszykówki, to powiedział mi nie, że i mam spierdalać. Serio.
Ja pierdolę. Nie przyjebałem.
A ten pan nauczyciel mówił, że ma downa i że on tak do każdego. Serio, że ma... Nie no dobra, nie powiedział, że ma downa, ale że on taki jest. I po prostu on do każdego i on na WF-ie jest odludniony od każdego, słucha muzyki i ten ma długie włosy, okulary dosłownie jak Borygo, no przysięgam.
Mocne.
I odbija po prostu całe dwa WF-y, 2 godziny odbija po prostu piłkę od tego. Od ziemi. Chłop mi mówi, że on taki jest. Ej, co mam zrobić?
Nie przejmuj się, bo taki jest.
Co mam zrobić, jak mam 20 diamentów?
Dosyć.
Stary, nie mam pojęcia.
Wiesz co, wpadłem na pewien pomysł.
To ja też jest.
Nie. To jest mój autorski pomysł, który nie będę mówił głośno.
Dasz gryza?
No wiesz, zastanowię się. Słuchaj, Bartek.
O kurwa!
To będzie oznaką naszego bogactwa. Skoro nic nie możemy z nimi zrobić.
Jo! Jo! Weź to zbij to.
Dobra.
Idę do was, muszę zobaczyć, jak bardzo bogaci jesteśmy.
Stary, i dawaj z tym ten, dawaj, chodź, chodź.
Dobra.
Na naszą wodę rybacką. Tam trzeba to
Dobra.
O kurwa.
położyć. Niech będzie znak bogolstwa.
To już kurwa grubo widzę.
Znajdź tu jakieś miejsce przy tych kwiatkach, czy gdzieś tutaj.
Okej.
Nie, niekoniecznie tu na górze, tu na dole, gdzie jest woda itp., nie?
O, tu masz, pod sobą.
Gdzie? Tu?
No to miejsce, no. Albo nie, albo ten stopień niżej, stopień niżej. Daj jeden, a drugi daj tu.
Może być tak?
Drugi daj tu za słonecznika.
Dobra. Tu?
Tak. Ja, ale bogolstwo.
Klas.
Seba, musisz zobaczyć na staw zaraz.
No właśnie idę, bo jak usłyszałem, że mamy, wiesz, podniesienie standardu życia nagle, no to kurwa trzeba to obczaić. More cozy. More comfortable.
Chciałem puścić Chillofi, ale bot nie działa.
Gdzie to?
Kontroluję żołędzia.
Chociaż Chillofi tutaj nie, to jakieś, nie wiem, uciekanie przed molestatorem music i jakaś taka groźna muzyka. Mam jeszcze 8 diamentów, możemy je rozporządzić w jakiś sposób. Może zrobię 3 motyki, co wy na to?
Mocno.
Nie no. Nie wiem. Chcecie...
Zrób jeden kilo, a resztę schowaj.
Dobra, nie wiem, zrobię. Okej.
Bym chciał tutaj ten pokoik dokończyć.
No dobrze jest.
Potrzebujemy skastować więcej tego. Więcej węgla.
Skastować blanciorka.
Chodź, to chodź ze mną teraz zniszczyć ten jeden poziom stone'a.
Bo czekaj, mam jakieś lagi nagle. Nie wiem czemu. Mam moment, gdzie są lagi. O, już chyba nie. A jednak jeszcze trochę są. W ogóle mój internet Vertix przestał działać jak gówno.
Tak?
Odkąd mam ten nowy komputer, no. Już tak nie wiem czemu.
No dobrze.
W sensie nie ma lagów, są sobie pojedyncze, nie wiem, jak gram cały dzień, to nie wiem, raz mam jak teraz na przykład. Taki moment, gdzie nie wiem, nagle mnie cofa, nie wiem dlaczego, ale lag to zero laga.
Mhm.
Jo, ale zajebiście. To wygląda przecież jak tego, perełki takie. Bo szafiry.
Spokojnie, Sebastian.
Czujesz kurwa, Bastian, ten status?
Co to jest?
Co?
No, te bloki.
Ja pierdolę.
Diamenty.
Bloki diamentu, stary.
Zajebiście wyglądają na tym modzie. Znaczy na tym tekstur packu.
Oznaka bogolstwa.
Ja myślałem, że to są tego. Te latarnie morskie, czy jakoś tak.
<laughs> Jak latarnie? Latarnia ma ten. Takie szkło, jakby jest oszklona. Ale sobie podobne jest do diamentów w środku.
No nie wiem, taki tekstur to mi się tak, wiesz, zaczął zdawać, bo myślałem, że nie zrobisz tego z diamentami. Ale szanuję.
Sebastian, nie martw się, mamy bardzo podobny internet. Nie jesteś sam. A mam Iron Sworda mojego znalazłem.
O, co tam jest? Śnieg? A to jest ta wyspa, dobra.
Tak, tam jest. Ej, fajny widok, nie zwróciłem uwagi na to.
Idę zobaczyć.
Że na tą wyspę śniegową, tam na prawo. Tutaj też fajnie widać w sumie tą wyspę z naprzeciwka.
Czekaj. Muszę załączyć z Hadersa.
Ale Jakub się ślinę.
Ładnie.
Jak się... Łe.
Czy ja mam streama dalej łączonego? Tak. Nie gadaj, że ten.
Panowie, we need węgiel as fuck. Somebody give węgiel.
Daj mi kurwa sikierę, to pójdę napierdolić drewno, żeby porobić ten węgiel.
Nie gadaj.
I chodźmy może w kimę najpierw.
No, 60 FPS trzeba mieć nitro. To smutne. Ale prawdziwe.
Dobra, go sleep, go sleep.
Go sleep Olini Muamerolini.
Nie możesz te... Aha, fajnie, nie?
No i chuj.
Imigrant po prawej stronie nam przeszkadza w pójściu spać.
Pokażmy mu znak pokoju.
Torują dupskiem o szybę, kurwa. Ja pierdolę, jaki Wietnam tu jest.
Wait, idę podłączyć tela.
Kurwa, Kastian, węgiel, please.
Jest noc jak chuj. Nigdzie nie idę.
Ale ty wytrwasz.
Ta, na pewno.
Tun, tun.